8000 drzew na nieco ponad hektarze powierzchni posadzili w środę wspierani przez przedszkolaki samorządowcy, pracownicy policji, prokuratury, straży pożarnej i wielu innych instytucji. To kolejna po Lidzbarku akcja tego typu organizowana przez Nadleśnictwo Lidzbark.
Jesteśmy na terenie Nadleśnictwa Lidzbark, a szerzej na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie, a w ogóle jesteśmy w lesie. Jesteśmy w lesie i sadzimy las. Jak Państwo widzą, sadzimy las i z młodszymi, i starszymi. Mamy tutaj pewną grupę przedszkolaków, dzieci w wieku 4-5 lat. I te dzieci już dzisiaj wiedzą, co to jest sosna, co to jest sadzonka, co to jest zakryty system korzeniowy. Wiedzą, że trzeba zrobić dołek, posadzić to drzewko, bo dorośli w większości wiedzą, chociaż niektórzy już zapomnieli. Jest to element naturalnej, normalnej gospodarki leśnej. Mówimy, jak rolnik sieje i później ma żniwa i zbiera. My leśnicy, oprócz tego, że mamy rezerwaty, że mamy jakieś, nie my, ale są w Polsce parki krajobrazowe, parki narodowe, w tych parkach narodowych też się drewno pozyskuje, ale my generalnie prowadzimy tą gospodarkę leśną, ponieważ ludzie potrzebują drewna i produktów z drewna, a więc stare lasy, które już osiągnęły odpowiedni wiek, my po prostu przebudowujemy na młode. I tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie, jak pewnie będzie widać na tym obrazku, są takie fragmenty już kilkunastoletnich dębów i buków, czyli 15-20 lat temu wycięliśmy takie gniazda w lesie i posadziliśmy dęby, buki, bo one nie lubią rosnąć na dużych, otwartych przestrzeniach, one wolą takie warunki bardziej kameralne, byśmy powiedzieli. I dlatego tam się dobrze czują, te kilkanaście lat im wystarczyło, teraz już trzeba było dać im więcej światła, więc usunęliśmy ten drzewostan, czyli ten las, ale nie cały las, tylko drzewa z tego tutaj obszaru i dzisiaj z naszej inicjatywy sadzimy tutaj drzewa. W tej akcji sadzenia biorą udział, tak jak wspomniałem, dzieci, ale biorą udział przede wszystkim przedstawiciele samorządów lokalnych, a więc jest pan starosta, są radni i szczebla powiatowego, i gminnych szczebli, są wójtowie, burmistrzowie, są zaproszeni goście ze straży pożarnej, z policji, z prokuratury, no, państwo z Piorinu, ale też i spora grupa leśników, bo między innymi łączymy taką akcję coroczną, którą robimy, a więc sadzimy las też sami dla siebie. Mamy też państwa inspektorów, którzy kontrolują naszą działalność tutaj w lesie i dzisiaj łącznie z nami sadzą ten las. Obszar, który dzisiaj posadzimy, to jest około hektara, może 1,5 hektara lasu. Tak jak Państwo widzą, to co za moimi plecami, plus to, czego Państwo nie widzą, no to jest około 4 hektarów powierzchni, około.
Ale my dzisiaj posadzimy tylko hektar. Resztę wykonają firmy, które na co dzień, firmy prywatne, które utrzymują się z tego, które pracują między innymi sadząc las, zarabiają na swoje utrzymanie, więc oni dokonają tutaj reszty sadzenia. Dzisiaj sadzimy akurat sadzonki z zakrytym systemem korzeniowym. Jest to sosna wyprodukowana w Nadleśnictwie Olsztynek w szkółce kontenerowej, czyli w takich warunkach pod namiotami, mówiąc krótko. Niczym specjalnym one się nie różnią, poza tym, że są trochę większe i mają bryłkę z substratem, tam są odpowiednie dawki mikroelementów, także one po prostu trochę szybciej rosną w młodości, w pierwszym okresie. Sadzimy je, tak jak widać, w takiej odległości co 90 cm. Chodzi o to, żeby na hektarze posadzić około 8000 sztuk sadzonek. To też jest taka ciekawa rzecz. Jest ich tak dużo, bo naśladujemy trochę warunki naturalne, przyrodnicze. W przyrodzie jak się drzewa obsieją, jak rzucą nasiona, to nawet ich na jednym hektarze może być kilkadziesiąt tysięcy sztuk. Tam chodzi o to, że w przyrodzie dokonuje się naturalna selekcja. Przetrwają tylko najsilniejsze osobniki. Tak jest nie tylko z drzewami. To jest podstawowe prawo przyrodnicze, taka walka, wyścig o przetrwanie i przetrwają najsilniejsze osobniki. Tutaj mamy już sadzonki, które zostały wyhodowane z nasion już częściowo wyselekcjonowanych. W związku z tym nie musimy już sadzić kilkadziesiąt tysięcy sztuk na hektar, wystarczy te 8 tysięcy spokojnie, bo i tak do tego wieku dojrzałego dotrwa około 300, może 500 sztuk na hektarze. Reszta albo zostanie w trakcie normalnej gospodarki usunięta, a drewno wykorzystane na nasze potrzeby, potrzeby ludzi, albo jeżeli byśmy zaprzestali tu gospodarki, to zginie w sposób naturalny w wyniku tego właśnie procesu walki o byt po prostu, czyli tej selekcji.
8000 posadzonych drzew oczywiście robi wrażenie, choć to tylko kropla w morzu tego, co na co dzień robi się w nadleśnictwach. Podobne akcje informacyjne są prowadzone cyklicznie, a portal Moje Działdowo chętnie w nich uczestniczy.